Siema, GreN!
To, co właśnie zobaczyliście, to ja uciekając przed łowcami. Mam pół godziny na to, by się przygotować przed piekłem, które przygotują mi oni przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny. Będzie to najcięższy challenge, jaki do tej pory zrobiłem, a to dlatego, że przez ten czas nie będę mógł odpocząć nawet na pięć minut. Pojawiłem się na świecie i od razu wyruszyłem w stronę najbliższej wioski. Bardzo szybko zebrałem podstawowe itemy, a następnie wyruszyłem po diamenty. Podróżując po jaskiniach znalazłem dungeona, a w jego środku koksa. Zostało mi naprawdę niewiele czasu i wróciłem na powierzchnię z moim małym asortymentem. O kurde, zaczęło się. W tym momencie łowcy weszli na serwer. Od tego momentu muszę wytrzymać dwadzieścia cztery godziny ciągłej ucieczki przed czteroma łowcami. I strachu o to, że za rogiem może kryć się łowca. Pierwszym moim celem było zdobycie netheru, a więc by do niego dotrzeć, postanowiłem poszukać lawapula. Po jakichś dwudziestu minutach postanowiłem się wkopać i znaleźć go pod ziemią. Bardzo szybko udało mi się ukończyć portal, jednak drewna nie zebrałem. Więc zanim wszedłem do netheru, musiałem jeszcze się wrócić na powierzchnię po drewno. W pobliżu nie zauważyłem żadnego żwiru, więc portal postanowiłem odpalić drewnem. Jednak i tak go poszukałem. Zrobiłem krzesiwo i zanim wróciłem, okazało się, że portal zdążył się odpalić. Po wejściu do netheru od razu wyruszyłem na poszukiwanie fortecy. Niestety zajęło mi to bardzo dużo czasu i minęła już prawie pierwsza godzina. Podczas gdy jej poszukiwałem, łowcy w tym czasie przygotowywali się na atak. Gdy już zebrali potrzebne itemy, to wyruszyli na poszukiwanie mojego portalu. O kurde, mam fortecę. I w jak najszybszym czasie postarałem się zabić blazy, jednak nie szło mi to za dobrze. Zebrałem trochę więcej niż siedem blaze rodów, by móc sobie zrobić potiony. Będą mi one potrzebne w późniejszej fazie gry oraz również mam ochronę w sytuacji, gdy pigliny nie chciały mi dać fire resistance, a łowcy zepchaliby mnie do lawy, która jest tutaj przecież wszędzie. Następnie udałem się na poszukiwanie bastionu. Po bardzo długiej podróży przez nether w końcu go odnalazłem. To jest najlepszy, naj- mój ulubiony typ bastionu. Niestety przez to, jak długo trwała ta podróż, to łowcy zdążyli odnaleźć mój portal
Jestem... Mam portal, już ci podaję kordy.
i weszli do netheru, że zostało mi naprawdę niewiele czasu na lutowanie, więc spiesząc się, jak najszybciej zebrałem złoto i rozpocząłem trady z piglinami. Podczas gdy pigliny zadowalały się moim złotem, to porozglądałem się za lutem w skrzyniach, bo czasami można tam dostać bardzo fajne itemy. Niestety, ale perły są dosyć rzadkie podczas tradowania, a szansa na nie wynosi zaledwie dwa procent. Przez to zajęło mi to tyle czasu, aż...
Siema, GreN! A, nie! Kurczę, nie mam butelca!
Dobra.
Jak potem zejdę?
Jest, przeżyłem to!
Kurde, wpadłem do lawy.
A bo dobra, dawaj, rura.
Przemaloła tam pewnie. Pół H P!
Chodźcie tutaj!
Nie! Piglin mnie zabił!
Nie! O kurde, hogi, ale mnie...
Stefan!
Ale mi hita.
Tak właśnie udało mi się pokonać trzech łowców, którzy mnie zaatakowali. Mogę teraz odetchnąć na parę minut. Jednak to jeszcze nie koniec. Mam dopiero za sobą dwie godziny, a zostało mi jeszcze dwadzieścia dwa. Ech. Więc szybko poszedłem tradować się z piglinami, jednak z reszty mojego złota dostałem zero pereł, przez co musiałem poszukać endermanów. Jak wiemy, najwięcej ich się respi na tym niebieskim biomie. Tylko jest mały problem, a mianowicie taki, że nie było go absolutnie nigdzie w pobliżu. Gdy już go znalazłem, to udało mi się zebrać wszystkie perły, ale zajęło mi to kurna całą godzinę. A w tym czasie łowcy zdążyli się uzbroić, a jeden nawet wyruszył w moją stronę. Chciał mnie wziąć z zaskoczenia jednak... Ja widziałem tam czyjś nick. Dla jego nieszczęścia puściłem shifta na kilka sekund, przez co zobaczyłem jego nick. Od razu zacząłem do niego strzelać, ponieważ miałem strzały, które po trafieniu gracza zaznaczają go na parę sekund.
Widzę cię, Korcio, wiesz o tym. Tylko że mnie tutaj wszystko atakuje teraz, no.
Niestety, na jakiś czas go zgubiłem.
Ten Korcio taki trochę agent. Raz go widać, raz nie.
Jednak wszedł on ślepy zaułek.
Korcio! Chodź tutaj! <laughs> O jest!
Dzięki czemu w łatwy sposób go zabiłem. Wiedząc, że łowcy siedzą mi na plecach, jak najszybciej się zebrałem i natychmiast zbudowałem portal, by wrócić do normalnego świata. Żeby zdobyć lepsze itemy, wyruszyłem w stronę Strongholda, by następnie dostać się do Endu. Niestety, ale znalazłem się w okropnym miejscu, bo nieważne gdzie bym poszedł, to twierdzę mam daleko. Po naprawdę długich poszukiwaniach odnalazłem Stronghold.
Tutaj. osiem osiem trzeba szukać.
Żałuję jednak, że nie zebrałem lootu, tylko od razu wszedłem do Endu, bo mógłbym z niego dostać mega fajne itemy pokroju książki Fire Aspect dwa. Wszedłem do Endu i zauważyłem, że przez pewien błąd serwera End krystale się nie zespawnowały. Postanowiłem to wykorzystać jak najszybciej, ale przez to, że nie miałem łóżek, a smok nie był skłonny do perczowania, zabijanie go zajęło mi dosyć dużo czasu. Podczas gdy ja próbowałem go zabić, to owce odnaleźli mój end portal. Gdy już zabiłem Ender Dragona, to oni przyszli.
Dawaj, jedziemy go, jedziemy go, dawaj, dawaj.
Ej, za frajerku, chodź tu! Zjadłem koksa. Nie ma ze mną szans.
Wdarłem się w dosyć chaotyczną ucieczkę perłami, jednak wiedziałem, że nie może ona trwać wiecznie.
<laughs> Łapać go! Szybko!
Musiałem jak najszybciej dostać się do End Gateway.
Nie pozwólcie mu wskoczyć do portalu.
Ale do tego portalu, tego tam w górę, tam.
Trudno, zginie zaraz. Fuck! Nie mam perły.
Gdy już uciekłem wystarczająco daleko od łowców, zacząłem budować się do góry.
Słuchaj, on tutaj sobie buduje się.
Ale zauważyłem, że nie będę miał wystarczającej ilości bloków potrzebnych do ucieczki, więc musiałem wymyślić inny plan.
Nie, nie, on zeskoczy na ciebie, skoczy, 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 skoczy.
Chodź ty. O nie!
Gdy zobaczyłem Krofixa, który się odsłonił, od razu ruszyłem w jego stronę.
Nie!
Udało mi się go zrzucić, jednak po chwili drugi łowca się do mnie teleportował, na szczęście bezskutecznie.
Kurczę, rozwal go! Nie.
Jako iż nie miałem żadnych bloków, zeskoczyłem, jednak moje super skille w Minecraft nie pozwoliły mi zrobić wiadra. Wdarłem się w małą walkę z Krofixem,
Ja tu jestem zamaskowanym mścicielem, ja tutaj, wiesz, muszę...
Nie! Pomocy! Pomocy!
ale wiedząc, że idzie wsparcie, postanowiłem się wycofać.
Odsiecz idzie, idę tam do was. Dawajcie go! Korciu, dawaj!
Wszyscy na niego!
Popchnę cię, czekaj.
Chciałem zgubić ogon, więc wszedłem do jakiejś dziury i rzuciłem perłę. Za mną rzucił się Korcio, jednak szybko odpuścił,
A to on...
Kurczę, ameba jesteś!
A ja mogłem spokojnie wejść do portalu.
Wbijaj, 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 wbijamy tam zasadzkę.
By łatwo ukryć się przed łowcami, użyłem Chorus Fruta.
Gdzie on jest, Stefan?
A.
Zajrzy, kop, kop, kop. No ja sobie z- wezmę po prostu...
Ej, on nam ucieka! Ucieka nam!
Bierz go! Jestem obok niego! Panowie, wjeżdżam w niego!
W pewnym momencie Grafik został sam,
Sam?
Czemu nie?
Biegnę już do niego.
a z tego powodu, że miałem lepsze itemy,
E, gdzie wy jesteście?
postanowiłem go zabić.
Dobra, easy.
Uciekając jeszcze chwilę, znalazłem End City.
End City, zostawcie mnie.
Dawaj go.
Mam End City, moje End City.
Rozpoczął się mini wyścig o to, kto pierwszy zdobędzie lód.
Dobra, skrzyneczki mam.
Help me!
Jest! Ale miecz! Sharpness cztery. Idę wam skopać właśnie dupę.
Może i nie był to Sharpness cztery, ale miecz był całkiem fajny.
Idę ci właśnie skopać dupę.
E, pomóż mi! Uciekaj, on ma taki miecz, że nas tuszotuje.
Ja wam lecę skopać dupę. Mam to w dupie.
I rozpoczęła się walka. Najpierw zacząłem walczyć z Korciem,
Korcio, przeżyj, proszę cię.
Kurde.
jednak moim głównym celem był Stefan z powodu słabego uzbrojenia.
Grę mi idzie skopać dupę. A, wytypało mnie na dół M C N C T. Ej, panowie!
Wytypał ci powiadasz, że na dół End City?
Płynę do góry, mnie bije. Nie, nie! <gasps> Nie! Nie, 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 w górę, w górę, w górę, leć w górę!
Chodź tutaj.
Leć, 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 leć!
<laughs> Jest!
Leć!
Jest! Jest!
Nie!
Po paru minutach jego ucieczki udało mi się go zabić. Po zebraniu lootu od razu wyruszyłem na walkę z Korciem.
O, ciekawe itemki mam. O kurde, Korcio. Chodź ty, Korcio! Korcio, chodź tutaj, a nie uciekasz.
Wal się.
Czy ja naprawdę w tym samym momencie się chciałem tepnąć do Korcia?
O kur...
Trwało to trochę czasu, jednak spadł on z wieży i tego nie przeżył. Miałem teraz bardzo dużo wolnego czasu, ponieważ łowcy byli rozwaleni i to strasznie. Dlatego mogę spędzić dużo czasu w End City, by poszukać elytry. Gdy już w końcu znalazłem te ze statkiem, zebrałem z niego lód i wróciłem do Overworlda. Jednak chwila, na początku gry było czterech łowców, jednak przez cały czas była przy mnie tylko ta trójka. Ten jeden łowca przez cały czas się zbroi i nadeszło to.
O kurde!
No dawaj.
Kurde! Zostaw!
Zabiję cię.
Nie. O pierdziele.
Jeżeli chcecie kolejny taki film, to wbijcie tutaj pięćset łapek, by pokazać, że content, który tworzę, wam się podoba.